O, ciekawe co się stało. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest ciemno. Chyba jest u nich noc.
Sukcesorka została uwolniona?
Nadal ma sploty nerwowe. Jest połączona z Kalą.
Czekajcie. Jestem Rohana, wielka sukcesorka Velarii i wasza doradczyni wojenna. Ty z kolei musisz być głównodowodzącym, egzekutorze.
Nie jesteś opętana przez Mrocznego. Jak to możliwe?
Czuję mrok czający się na krawędzi mojego umysłu, ale nie jestem skalana. Sukcesorów na mym stanowisku szkolono, by kontrolowali falę Kali. Zapewniam, że nie ugnę się przed tym złem, a dzięki temu będę ci lepiej służyć. Jak wszyscy sukcesorzy, posiadam wspomnienia i osobowości protosów z czasów przed umieszczeniem mnie w zastoju. To pozwoli mi porównywać twoje decyzje taktyczne z decyzjami twoich poprzedników. W tym miejscu będziesz mógł nadzorować wszystkie przydziały wojskowe.
Jestem Artanis, hierarcha Delamów. Przewodzę pozostałościom naszej cywilizacji. Twoje wspomnienia są istotnie przydatne, Rohano. Lecz pamiętaj, jeśli dasz się spaczyć, nie zawaham się przed zniszczeniem cię.
Zrozumiałam. Jestem gotowa na najczarniejszą godzinę pierworodnych. Chętnie zaprezentuję ci nowe możliwości.
A ja je chętnie zobaczę.
Panel desygnacyjny czeka, hierarcho. Możemy zaczynać, kiedy będziesz gotów.
Nie wiem, co się stało. Nie powiem wam, dlaczego tak jest, tak to wygląda. Chyba coś się źle załadowało. Spróbuję przełączyć się na mostek. No nic, wygląda na to, że będę musiał zacząć misję od nowa. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Poprzednio wyglądało to zupełnie inaczej.